Hej, witam was dziś druga część, teraz już druga część wymiany. Jest Jakinta, nie wiem, jak się to wymawia. Teraz mamy na kolejny rzut oka mamy Pirlo. Tu mamy Pirlo, Pirlo, Pirlo. Po Szelnim. Szelniego nie mamy. De Rossi, Daniel De Rossi to... Dobra, przed Danielem De Rossi. Tu. Teraz są Niemcy. Tutaj je. Niemcy. Zacznijmy od Pera Mertesackera, czyli obrońcy. Po René Adler jest tutaj, tutaj. Teraz z Ballackiem po Özilu. Teraz Gomez. Jest Ballack, to jeden przerwy, dwa przerwy i Gomez. A przerwy Gomez. Tutaj. I teraz mamy menadżera. Menadżerowie tu są i to jest menadżer Leguen. To jest trzeci po Dunga. Menadżerów mi brakuje tylko 1, 2, 3, 4, 5, 6. I teraz najlepsze karty z tej przesyłki oczywiście. Są 3 star playery. I pierwszym z nich jest ze South Africa. Jakoś tak się to wymawia. To jest Mokoena. To jest Mokoena. To jest Poknoka. Nie wiem, jak się to wymawia. To jest Dedic, tak. Dobra, i teraz jest, już widzę tutaj, że jest wszędzie Torres. To jest Powili. Dwa star playery koło siebie, to dokładnie wyszło. Teraz Tim Cahill to na samym początku. Tim Cahill po Bresciano. Czyli tutaj będzie przed Cezarem. Tak? Tak, Giulio Cezarem. I na sam koniec to do... Powiem wam tyle, że to jest do FIFA World Cup Brazil. To jest sam rarytas wręcz. Zobaczcie, co się wyrzeźbia.
To jest karta, otóż to England Top Master, Top Master w wersji angielskiej. I zrobimy to tak, że wsadzę to na starego Top Mastera Rooneya. Tak leciutko, tak, żeby się nie pogięło. Dobrze. Dobra. Jeszcze wam pokażę inne wersje angielskie, czyli Jack Wilshere, Ashley Cole, Joe Hart i tyle. Ale jeszcze wam pokażę tutaj te dwie strony. To jest England. Tak. Jeszcze tutaj Dublin na sam koniec. I to ja was chciałbym pożegnać. To narka, pa i cześć.